Witam w moim programie Wieczne Kino, w którym cofamy się w czasie, zawsze o sto lat, aby zasiąść w fotelu kinowym i sprawdzić, czym w tych odległych czasach fascynowali się ówcześni amatorzy dziesiątej muzy. Jeszcze jesteśmy w tysiąc dziewięćset dwunastym roku, choć zniecierpliwione korki od szampana gotowe są już do wystrzału. Dziś przyjrzymy się bliżej filmowi Muszkieterzy z Pig Alley. Realizacja D W Griffith. Reżyser wyrastający powoli na ojca kinematografii amerykańskiej. D W Griffith, a właściwie David Llewellyn Walk Griffith, był jednym z najpłodniejszych reżyserów w historii kina. Filmy zaczął kręcić w tysiąc dziewięćset ósmym roku, a do końca tysiąc dziewięćset dwunastego miał na koncie około trzystu krótkometrażowych produkcji. W licznych swoich filmach szlifował nowe środki wyrazu, takie jak dzielenie narracji na równolegle prowadzone historie, stosowanie, choć dość oszczędnie, zbliżeń na istotne dla fabuły przedmioty, czy przesunięcie akcji z centralnego punktu kadru na boki. W przyszłości narośnie wokół twórcy wiele kontrowersji, ale my jesteśmy w tysiąc dziewięćset dwunastym roku, więc to wszystko jeszcze przed nami i możemy skupić się na czysto technicznych aspektach wpływu reżysera na rozwój języka filmowego. Wracamy do Muszkieterów. Film równolegle opowiada dwie przeplatające się ze sobą historie. Na początku dominują losy ubogiego małżeństwa. Muzyk sprzedaje swój instrument, żeby mieć fundusze na utrzymanie rodziny. Długo się jednak pieniędzmi nie cieszy, ponieważ w progu własnego domu zostają mu one zrabowane. Kradzieży dokonują członkowie tytułowego gangu muszkieterów. Jakiś czas później muszkieterzy zadzierają z przywódcą konkurencyjnego gangu, w czym spory, choć nieświadomy udział ma żona muzyka. Zatarg doprowadza do konfrontacji pomiędzy dwoma grupami na ulicach miasta. I tu zaczyna dominować wątek muszkieterów, a w sumie ich przywódcy zwanego Snapper Kid. Kulminacja wszystkich wątków następuje w wystrzałowym finale. Film ma krótki metraż, więc akcja jest wartka, szybko przeskakujemy na kolejne wątki i zwroty akcji. Czasu jednak na każdą scenę jest akurat tyle, żeby widz zdążył wyrobić sobie opinię na temat poszczególnych bohaterów. W filmie możemy zauważyć wiele charakterystycznych dla Griffitha elementów, jak choćby podczas sceny, w której gangi poszukują się nawzajem na ulicach miasta, mamy zaserwowany popisowy numer reżysera, czyli podzieloną pomiędzy dwie grupy narrację, co efektywnie podnosi napięcie. No i strzelanina, jako kulminacja wątków. Chyba nie zdradzę za dużo, mówiąc, że do niej dochodzi. Długo wyczekiwana scena jest krótka, ale nie rozczarowuje. Podbudowana odpowiednim suspensem robi przyzwoite wrażenie. W filmie pojawia się Lillian Gish jako żona muzyka zwana Little Lady. To jej drugi występ przed kamerą, wcześniej pojawiła się również u Griffitha w Ukrytym wrogu, a intuicja podpowiada mi, że jeszcze o niej usłyszymy. Występ jej jest przyzwoity, ale i tak cały film kradnie Elmer Booth w brawurowej roli przywódcy muszkieterów. Jego rola to klasyczna postać romantycznego gangstera. Jest zły, ale i uroczy, agresywny, bezwzględny, ale potrafi też być szarmancki, a nawet bezinteresowny.
No może bez przesady. Elmer szarżuje, strzela miny, robi teatralne gesty, ale i tak wypada w tym bardzo naturalnie. Do moich ulubionych momentów z filmu należą właśnie te, w których uczestniczy Snapper Kid. Praktycznie każda scena, w której się pojawia, ma jakiś smaczek, minę, gest, grymas, w którym możemy się delektować. Najlepsze ujęcie w filmie to te, w której mamy zbliżenie na zastygłe w napięciu twarze skradających się gangsterów. No i na deser bombowa scena z zapałką i policjantem, która idealnie podsumowuje charakter bohatera. Film uważany jest za pierwszy film gangsterski, a to już samo w sobie jest wystarczającym powodem do jego obejrzenia. Do tego dołożymy jeszcze charyzmatycznego głównego bohatera, przyzwoitą w dobrym tempie opowiedzianą historię i mamy idealną pozycję dla każdego, kto chciałby sprawdzić, jakie były początki reżysera, który do dziś budzi duże kontrowersje. Serdecznie polecam.